Cześć, dziś kolejny szybki pomysł. Przygotujemy batony migdałowe, bardzo proste i bardzo smaczne. W garnuszku na małym ogniu podgrzewam i rozpuszczam masło, dodaję masło orzechowe, dodaję śmietankę i mieszam do połączenia. Następnie dodaję mąkę migdałową, mąkę kokosową, słodzik, szczyptę soli, aromat i łączę. Jeśli masa nie będzie spójna, dodaję jeszcze odrobinę śmietanki. Mieszam. Masa ma być plastyczna. Następnie przekładam do naczynia wyłożonego papierem do pieczenia. Polewam rozpuszczoną czekoladą z dodatkiem śmietanki. Posypuję płatkami migdałowymi i chłodzę. Po całkowitym zastygnięciu kroję i możemy podawać. Pyszne, proste, aromatyczne. Wspaniale sprawdzą się także jako dodatek do lunchboxu. Więcej prostych rozwiązań na saganek kropka p l oraz w moich e-bookach. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!